Chytrością i przebiegłością udało mu się przedstawić fałszywy obraz chrześcijaństwa, w tym zepsuć piękno i niezwykłość święta Bożego Narodzenia. Dlatego też dzisiaj chcę mówić o zepsutych świętach. Udało się diabłu zupełnie wykrzywić prawdziwy obraz i sens Bożego Narodzenia. Udało mu się wyeliminować to, co w świętach jest najważniejsze. Apostoł Paweł napisał do ludzi wierzących ostrzeżenie. Nie wiem, czy je wszyscy pamiętamy, ale Paweł powiada tak: aby nas szatan nie podszedł, jego zamysły są nam bowiem dobrze znane. Czy aby dobrze znane każdemu z nas? Czy aby dobrze znane każdemu wierzącemu człowiekowi? Czy aby nie udało mu się wśród ludzi wierzących zmienić zwyczaje świąt na takie, jakie postrzegają je ludzie tego świata? Co możemy dzisiaj obserwować? Dla ludzi tego świata, choć często określają się jako chrześcijanie, sens Bożego Narodzenia zamyka się po pierwsze w szale przygotowań, zakupów, biegania, wydawania pieniędzy, których ciągle brakuje. Są to święta, więc musimy się do nich odpowiednio przygotować, koniecznie kupić karpia, przynieść siatki pełne zakupów, potrzebnych prowiantów do jedzenia, napojów. Choć to Wigilia ma być postna, pamiętamy, by upiec ciasta, gotować potrawy, ustroić choinkę, udekorować dom. Oczywiście prezenty, bo jakże inaczej święta bez prezentów pod choinką. Sklepy, supermarkety już od miesiąca pełne bożonarodzeniowych akcesoriów, nawet kolendy rozbrzmiewają dla miłego nastroju kupujących. Wszędzie pełno światła, dekoracji świątecznych, kręcących się Mikołai, a wśród nich my, zabiegani, zmęczeni, zatrwożeni, czy zdążymy wszystko zrobić na czas. Czy jednak tak powinien wyglądać czas przygotowań? Tuż przed owymi pierwszymi świętami Bożego Narodzenia Bóg posłał człowieka, który miał przygotować drogę Zbawicielowi przychodzącemu na świat. Miał obwieścić światu, iż narodzi się Baranek Boży, który zgładzi grzechy świata. Tym Bożym emisariuszem był Jan, zwany Chrzcicielem. Temu były obce supermarkety, wystarczył miód i leśna szarańcza. Ale on to był głosem wołającego na pustyni: gotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki Jego, upamiętajcie się, albowiem przybliżyło się Królestwo Niebios. To on wzywał ludzi do pokuty, a potem chrzcił tych, którzy wyznawali swoją wiarę w rzece Jordan. Kto dziś w świecie myśli o drodze Pana? Kto myśli o przygotowaniach do wejś- do wyjścia na spotkanie Króla? Tym bardziej, kto zważa na Królestwo Boże? Kto przygotowuje się na ten dzień powtórnego przyjścia Jezusa na ziemię? A przecież Chrystus przychodzi, już jest we drzwiach, jak to śpiewamy w niektórych pieśniach. Żyjemy w ciągłym adwencie. Kiedy przyjdzie, wielu ludzi będzie zaskoczonych, nieprzygotowanych na spotkanie z Nim, Królem Królów i Panem Panów.
Nawet jeśli z tradycji ludzie gromadzą się w kościołach, to wiele z nich można powiedzieć tak, jak też powiada o nich Jezus Chrystus. Lud ten czci mnie wargami, ale serce ich jest daleko ode mnie. Niestety udało się diabłu uśpić czujność nawet ludzi wierzących. Także po drugie, prawdziwy sens Bożego Narodzenia został zupełnie zignorowany i wyeliminowany. Pomyślmy na tym, czy cała uwaga świąt skierowana jest na Chrystusa, Zbawiciela świata? Nie. Święta ograniczyły się jedynie do rodzinnych spotkań przy obficie zastawionych stołach. Mówi się wprost, że to są rodzinne święta spędzane w gronie najbliższych. I nie do wyobrażenia jest, by ktoś miał je spędzać inaczej, prawda? Jakże trudno złamać taką tradycję, aby nie spotkać się rodzinie w tym dniu. Udało się przeciwnikowi Bożemu zupełnie wyeliminować duchowe wartości świąt. W domach coraz rzadziej śpiewa się kolędy. Niestety ten zwyczaj już prawie zanikł. Nie czyta się Słowa Bożego, nie ma czasu na modlitwę. Najważniejszym punktem jest odpakowanie prezentów pod choinki. Ale dlatego, że to my, dlaczegoż to my mielibyśmy je, jak mówiły nam dzieci, dostawać, skoro nie są to nasze urodziny, to urodziny Chrystusa. Po trzecie, w dobie obecnej obserwujemy zmasowany atak na święta Bożego Narodzenia. Nie wiem, czy wiecie, ja nie dziwię się tym, że ludziom, od których płynie ten atak ze strony ludzi niewierzących, którzy w imię jakiejś niezrozumiałej tolerancji i poprawności politycznej zakazują obchodzenia świąt w miejscach publicznych, także takich jak w szkołach, urzędy publiczne czy szpitale. U nas jeszcze nie jest na szczęście tak źle z tym, ale na przykład w Stanach Zjednoczonych, niegdyś kraju wybitnie protestanckim, innych krajach Zachodu wszelkie symbole bożonarodzeniowe nie są mile widziane. Nie pisze się już Merry Christmas, Wesołych Świąt, ale używa się określenia Happy Season albo Happy Holidays, radosnego sezonu. Dzieje się tam tylko dlatego, by uniknąć słowa, że jest to Boże Narodzenie, by nie drażnić ucha muzułmanów, ateistów i inaczej myślących. Z drugiej zaś strony dziwię się, bracia i siostry, że od paru lat coraz więcej jest przeciwników Święta Bożego Narodzenia, nawet wśród wierzących, kwestionujących obchodzenie Narodzenia Pańskiego. Podnosi się takie argumenty, jakoby to było pogańskie święto, pogańskie zwyczaje, bo przecież data dwudziestego piątego grudnia to pogańskie święto światła. Ignoruje się przy tym fakt, że wielu proroków już w Starym Testamencie przepowiadało ten dzień, wyczekiwało tego dnia, a Nowy Testament opisuje to doniosłe wydarzenie. Oczywiście szatan z wiadomych powodów nie lubi, gdy się pamięta o przyjściu Syna Bożego na świat i zaciera ręce, gdy udaje mu się wypaczyć sens Bożego Narodzenia. Kiedy cała uwaga człowieka skupia się na jedzeniu, na prezentach, Mikołaju, a nie na Bogu i na Jego chwale. I po czwarte, ostatnie.
Diabłu chodziło też o to, by mnożyć tradycje i zwyczaje, które może są piękne i ckliwe, ale nie mają żadnej wartości duchowej. To właśnie te zwyczaje mają jakoby nadawać treść świętom Bożego Narodzenia. W czasie uczty wigilijnej należy zadbać o to, by było oczywiście dwanaście potraw, no bo taka tradycja. By koniecznie było płatek, by pod obrusem położyć trochę siana, by koniecznie znalazło się jedno puste nakrycie, by przed drzwiami zawiesić jemiołę, by rozpocząć Wigilię z ukazaniem się pierwszej gwiazdki na niebie. Noc wigilijną ponoć przemawiają ludzkim głosem zwierzęta. Trzeba też o północy zaliczyć w kościele pasterkę. Podobnie zaś jak w czasie Wielkiej Nocy mnóstwo pisanek, zająców, kurczaków i innych zwierzątek w czasie świąt Bożego Narodzenia namnożyło się reniferów, sarenek, Mikołajów, fruwających aniołków, świecących obłożonych bombkami choinek i tak dalej, i tak dalej. Co to ma wspólnego z narodzeniem Zbawiciela Jezusa Chrystusa? Jak to się ma do tej proroczej zapowiedzi kapłana Zachariasza, który pod natchnieniem Ducha Świętego mówił o znaczeniu Chrystusa przychodzącego na świat, a prorokował tymi słowy: Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, że nawiedził swój lud i dokonał jego odkupienia i wzbudził nam mocarnego Zbawiciela z domu Dawida, swego sługi, jak od wieków zapowiedział przez usta świętych proroków swoich, wybawienie od wrogów naszych i z rąk wszystkich, którzy nas nienawidzą, litując się nad ojcami naszymi, pomny na święte przymierze swoje i na przysięgę, którą złożył Abrahamowi, ojcu naszemu, że pozwoli nam, wybawionym z ręki wrogów bez bojaźni, służyć Mu w świętobliwości i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. Kto dziś myśli i głośno mówi o Jezusie przychodzącym na świat dla odkupienia ludzkości, odkupienia z grzechu, ze śmierci wiecznej? Kto dziś mówi o tym, że Jezus stał się jego osobistym Zbawicielem? Kto dziś mówi o tym, że Bóg, nie patrząc na zepsucie, odstępstwo ludzi, jest wierny swemu słowu, przymierzu, obietnicy danej jeszcze Abrahamowi? Kto dziś mówi o tym, że Bóg zlitował się nad życiem każdego z nas i posłał Zbawiciela, byśmy teraz w bojaźni, świętobliwości i sprawiedliwości mogli Mu służyć? służyć? Naprawdę udało się diabłu zepsuć i wykrzywić sens Bożego Narodzenia. W wielu domach naszych tych uroczyst-, w czasie tych uroczystych świąt zamiast radości diabeł będzie wzbudzał strach, płacz, ból, poczucie samotności, bezradności. Statystyki mówią, że najwięcej samobójstw ma właśnie miejsce w okolicach świąt Bożego Narodzenia. W domach naszych i to wielu do-, domach nie słychać radosnych śpiewów na cześć nowonarodzonego Chrystusa, ale słychać za to wrzaski z powodu burd pijackich, awantur, kłótni rodzinnych. Czy tak ma wyglądać Boże Narodzenie i całe nasze życie? Nie daj tego, Boże.
Czy, a czy jesteśmy my dzisiaj tutaj, nawet na tej sali i nie tylko dzisiaj, czy jesteśmy w stanie włączyć się w ten radosny, wielbiący Boga chór aniołów śpiewających chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój, w których ma ludziom upodobanie? Z przykrością trzeba stwierdzić, że nie ma dziś pokoju na świecie, nie ma go w ludziach żyjących z dala od Boga, ale pokój jest w ludziach, których On ma upodobanie. Nie ma pokoju wśród bezbożnych, tym bardziej nie ma chwały płynących z ich ust. Niech jednak dzisiaj to nie będzie udziałem ludzi wierzących. Dlatego też pytanie, które chciałbym zawrzeć i które ma nas skłonić do tego, abyśmy wtedy, kiedy będziemy się modlić wspólnie razem, mogli oddawać Bogu chwałę. Czy potrafisz wielbić Boga? Czy potrafisz Mu oddać należną cześć? Dziś jest na to naprawdę wspaniała ku temu okazja. Dzisiaj to możesz uczynić. Czy diabeł nie przypadkiem wykrzywił sens Twego Bożego Narodzenia? I razem z innymi masz milczeć? Nie wielbić Go? Obyśmy potrafili dołączyć do chóru aniołów i podziękować choć w jednym zdaniu. Boże, dziękuję Ci za radość, radość narodzenia w moim sercu. Boże, dziękuję Ci, że przyszedłeś na świat. Boże, dziękuję Ci, że jesteś ze mną. Dziękuję Ci, że wybawiłeś mnie z wrogów moich, od wrogów moich, że wybawiłeś śmierci, że dałeś mi życie wieczne. Czy taka modlitwa dzisiaj może płynąć z Twojego serca? Oby Twoje usta nie były dzisiaj zamknięte. Amen.